Dobra, gotowy?
Tak, tak.
Za ile wystąpiłbyś w reklamie skarpetek?
<laughs> Nie wiem, za grube pieniądze.
Co jest takiego, czego nie lubisz, a jednak to robisz?
Trzymam dietę.
Gdybyś spotkał siebie sprzed 5 lat, co byś mu powiedział?
Daj sobie spokój z MMA.
Dlaczego?
Wybrałbym zupełnie drogę inną, bardziej łatwiejszą.
Czy uważasz, że płacz jest oznaką słabości?
Nie.
Do czego chciałbyś przekonać ludzi?
Do tego, aby wierzyli w swoje umiejętności i żeby nie byli tacy zawistni pod drugiego człowieka.
Jakim byłeś uczniem?
Bardzo dobrym.
A czym straszyli cię rodzice?
Nie wiem, nie pamiętam. Paskiem. <laughs>
Najbardziej romantyczna rzecz, którą zrobiłeś dla kobiety.
Ożeniłem się z nią.
A jak powinien wyglądać twój pomnik?
<laughs> Nie wiem, to jest akurat... Nie, o tym nie będę myślał jeszcze.
W co możesz wpatrywać się godzinami?
W dziecko, w żonę.
A czym powinno się leczyć głupotę?
<laughs> Wiedzą.
Twój ulubiony superbohater z komiksów.
Superman.
Jakich złych nawyków chciałbyś się pozbyć?
Nerwowości.
A gdybyś miał porównać siebie do smerfów, to którym z nich byś był?
<laughs> Chyba Papa Smurf. <laughs>
Co cię kiedyś wkurzało, ale już nie wkurza?
O kurde. Nie wiem. Nie umiem odpowiedzieć.
Z którym legendarnym zawodnikiem chciałbyś się zmierzyć w latach jego świetności?
Jean-Claude Van Damme.
Czy uważasz, że twoje zarobki są adekwatne do twoich umiejętności?
Na tą chwilę nie.
Krok w karierze, którego żałujesz najbardziej?
Nie ma takiego kroku.
No i na koniec przepis na sukces według Damiana Stasiaka.
Ciężko pracować na treningu. Że zaskakiwał.